Dzień dobry moi drodzy, bonjour! Krzysiek na kanale Lazurower, 8 maja, środa, godzina 10 z małym hakiem. Port de Nice, wita Was, Nice Cote d'Azur. Słuchajcie, dzisiaj spotykamy się z powodów dwóch. Pierwszy powód jest taki, że 8 maja to jest święto państwowe. Turyści akurat nadlatują, hałasują. Święto państwowe w całej Francji jest jour férié, czyli jest wolne od pracy. Chociaż, to często pytacie wy na polskich grupach, ale też na zagranicznych często jest poruszane pytanie, jak to wtedy funkcjonuje w takie dni wolne od pracy. Otóż właśnie byłem w sklepie normalnym Intermarché, Intermarché, nie Intermarché, tylko Intermarché. No i można tam było zakupić wszystko, oczywiście, co jest w asortymencie tego sklepu, ale pobliska z kolei po drugiej stronie boulangerie była już zamknięta, także część jest zamknięta, część jest otwarta, nie ma to chyba jakiegoś klucza wyraźnego. Natomiast dwie rzeczy chciałem dzisiaj dla Was sprawdzić. Opowiem Wam, dlaczego właśnie 8 maja jest dniem wolnym od pracy i jest to święto państwowe i co jest świętowane. A druga sprawa jest związana z miejscem, w którym tutaj już od razu jestem. O, zrobimy sobie tradycyjnie, bez zbędnych przerw. Otóż tutaj jestem na tym takim, w porcie Nicei jest taki właśnie centrum tych wszystkich rejsów. O, może tak to się powinno nazywać. Tutaj się startuje na przykład właśnie do Saint-Tropez, do Monaco, do Cannes promowymi przepływami. Można też wypożyczyć sobie łódkę z operatorem albo bez operatora. Natomiast z pewnych źródeł dobrych wiem, że miało być odpalone pewne udogodnienie dla turystów, które jest dostępne tylko w sezonie. Natomiast muszę się zorientować, czy to jest już funkcjonujące, czy jeszcze nie. Także zaraz się rozejrzymy chwilkę tutaj po tym miejscu. Może ci, którzy już tutaj byli kiedyś w sezonie, domyślają się, czego ja teraz szukam, ale powinno coś być. A zaraz sobie pójdziemy w drugie miejsce, gdzie znajdziecie odpowiedź na drugie pytanie, a właściwie na pierwsze, czyli to, co znajduje się, czy co znajduje się, co świętowane jest właśnie tego 8 maja. Być może już się domyślacie, a jeżeli nie, to zaraz się dowiecie. Słuchajcie, a tu jest, wiecie co? Co my tu mamy? Département des Alpes-Maritimes, Le Passager, Le Passager, tak to wygląda. No i teraz Visiter la porte autrement. I to jest chyba to właśnie, co chciałem Wam pokazać. Otóż od niedawna, właściwie chyba od dzisiaj, jest możliwość w sezonie przepłynięcia się po porcie taką łódką małą. I to jest, jeżeli dobrze się nie, jeżeli się nie mylę, jest to usługa Bezkosztowa. Chociaż mogę się mylić. Zaraz się wiecie co wszystkiego dowiem i przekażę Wam komplet informacji, ponieważ ja tutaj jeszcze nie spotkałem tego zjawiska, ponieważ w zeszłym roku, tak jak i w latach poprzednich, w Nicei nie mieszkałem i siłą rzeczy mniej trochę o niej wiedziałem. To jest taka super poczekalnia, gdzie ludzie mogą się podoopalać, jak jeszcze mają jakieś braki po majówce. Wiecie, to zaraz się zorientujemy, za czym ta kolejka i wrócę z informacją. No dobrze, słuchajcie, użyłem końcówki języka za przewodnika. Zapytałem się tutaj amerykańskich turystek, o co chodzi. Otóż oni tutaj stoją do tej łódki, która sobie płynie wzdłuż wybrzeża i kosztuje około 20 euro ten bilet. Natomiast ja idę poszukać przeznaczenia dla tej małej łódki motorowej, która wydaje mi się, że jest tym, czego szukamy. Tutaj się trzeba na konkretną godzinę umawiać i myślę, że też sobie skorzystam z czegoś takiego, bo wygląda to bardzo malowniczo i wydaje się być cichsze niż taki przeprawa promowa tradycyjna, która jest na przykład do Saint-Tropez, która po godzinie, powiem szczerze, ten hałas staje się nieco uciążliwy. No dobrze, miałem rację, słuchajcie, bo tu jest faktycznie jedno jest wejście na ten rejs taki płatny, który wypływa poza port. A zobaczcie, faktycznie jest darmowa łódeczka elektryczna. Tam oczywiście było opisane, jakie są korzyści skorzystania z elektryfikacji tych łódek, że jest to wszystko po prostu cichsze i takie przyjaźniejsze dla środowiska i tak dalej, i tak dalej. Natomiast patrzcie, szukajcie tam naprzeciwko, no na końcu tej części jachtowej, portowej, przepraszam bardzo, szukajcie tego napisu Le Passager, gdzie można się po prostu przeprawić darmową łódeczką na drugą stronę portu. Trasa jest bardzo krótka, bo praktycznie zobaczcie, zaczyna się tu, a kończy się tu. Natomiast bardzo pozwala skrócić sobie wycieczkę całą przez port. Podpowiem Wam jeszcze, że podobne rozwiązanie funkcjonuje w Monako. Bardzo mało osób o tym wie, zawsze są moi goście wycieczkowi na wycieczce zaskoczeni, jak ich prowadzę na rejs po monakijskich wodach. Tam funkcjonuje coś takiego jak Batobus, który kosztuje tam akurat 2 euro. Kiedyś był pilotażowy program, że nie kosztował nic, ale niestety się Monako, mimo że mogliby sobie pewnie na to pozwolić, się wycofali z tego pomysłu i dalej kasują po 2 euro od osoby. Oczywiście maluchy nie płacą, natomiast to jest w ogóle, patrzcie, jaka super opcja, żeby sobie wszystko skrócić, całą wycieczkę i dzięki temu zostawić sobie więcej sił na maszerowanie. I to jest między innymi super sposób, żeby dostać się właśnie na drugą stronę portu, bo w ogóle większość ruchu turystycznego kończy się co najwyżej na tym wzgórzu zamkowym.
A mało kto dociera do portu, a dzięki tej łódeczce i tej przeprawie możecie dotrzeć także na często reklamowane przeze mnie Coco Beach, które znajduje się tam, o tam, o tam dalej, za tymi budynkami już niedaleko. Także super okazja do powodowania się i <laughs> powodowania się poeksplorowania wód nicejskiego portu. Łódeczka teraz wykona sobie nawrót. Przy pięknej pogodzie oczywiście funkcjonuje, przy niewzburzonym morzu, chociaż oczywiście port ma po to ten falochron swój rozbudowany, aby tutaj tego falowania wody nie było, chociaż teraz buja całkiem mocno. No i tak sobie tutaj łódeczka płynie. Jeszcze Wam pokażę, zanim pójdę na drugie miejsce, opowiedzieć Wam o tym, cóż to takiego się 8 maja tutaj odbywa. Chętnych jeszcze nie za wielu, może jeszcze nie każdy o tym wie, bo to też nie jest jakoś tak powszechnie reklamowane, ale super okazja właśnie, żeby sobie poskracać wycieczkę, bo zobaczcie, wychodzicie tylko z tego wzgórza, dochodzicie tutaj właściwie do pierwszego skupiska jachtów i łódek, właściwie łódek bardziej, no i właściwie w 5 minut jesteście po drugiej stronie portu. Super sprawa, no. A jaka atrakcja dla dzieciaków. No i to tylko w sezonie funkcjonuje, także korzystajcie do woli, a my teraz idziemy sobie w tamtą stronę zobaczyć, co ten 8 maja dla nas tutaj skrywa. No dobrze, było trochę rozrywki, było trochę turystyki, teraz będzie trochę historii, ponieważ zbliżamy się do jednego z najważniejszych obiektów o tymże właśnie znaczeniu w Nicei. Otóż tutaj na wzgórzu zamkowym Colline de Château, po jego wschodniej stronie, jest taki monument wyrzeźbiony właściwie, no wkomponowany w skałę. W ogóle wyczytałem, że jest to w miejscu zrobione, gdzie było przejście między portem a Cours Saleya, czyli targowiskiem i przejściem do portu. Znajduje się na cypelku, który swoją francuską nazwę, teraz zapomniałem już jaką, przekłada się jego francuską nazwę na taką miejsce kradnące kapelusze, bo tutaj faktycznie potrafi tak wiać na tym cypelku, że kapelusze potrafi mocno zwiewać. No i zobaczcie, to się dzisiaj odbędzie prawdopodobnie o godzinie 15, czyli dokładnie wtedy, kiedy wybiły dzwony 8 maja 1945 roku w całej Francji, aby zakomunikować kapitulację Niemiec i zakończenie II wojny światowej. Tutaj odbędą się obchody tego wydarzenia. Co ciekawe, sam monument upamiętnia ofiary I wojny światowej, Nicejczyków, którzy oddali swoje życie w obronie Francji w I wojnie światowej. No, temat jest o tyle, wiadomo, kontrowersyjny, że udział Francuzów w II wojnie światowej nie był jakiś specjalnie duży. Ich wkład nie był specjalnie duży, to w dłuższej perspektywie wyszło im na dobre. No, honor ucierpiał, natomiast Cała reszta zyskała. To jest oczywiście temat do dyskusji na inny odcinek. Często dyskutujemy sobie tutaj z moimi gośćmi, jak to właściwie wyglądało i co się bardziej opłacało. Natomiast trzeba pamiętać, że świętujemy dzisiaj zakończenie II wojny światowej przy monumencie upamiętniającym ofiary I wojny światowej, ponieważ z moich obserwacji wynika, że tutaj nie ma za dużo obiektów, znaczy pomników związanych z wojną światową drugą, no bo tak jak zapewne wiemy, albo jak nie wiemy, to się właśnie dowiadujemy, że Francuzi dosyć szybko skapitulowali, no i nie było tutaj jakichś za bardzo rozszerzonych działań wojennych, między innymi dlatego być może oglądamy sobie nicejskie zabytki, nicejską architekturę w formie takiej, w jakiej została zbudowana, i dlatego właśnie Nicea jest takim tutaj zlepkiem wielu wieków historii i wielu kultur, wpływu wielu kultur, jest tak właśnie pomieszana, przemieszana. Tutaj właściwie największą stratą po II wojnie światowej to było zniknięcie tego kasyna słynnego wychodzącego w morze, które zostało rozebrane przez Niemców na potrzeby pozyskania materiałów do obrony, do właściwie do ochrony przed atakującymi ich już zewsząd innymi wojskami, ale to jest też temat na inny odcinek. Mamy piękną pogodę, dzień wolny, tutaj główne obchody się odbędą już niedługo. Na razie jest przygotowywany cały plac. Prawdopodobnie, tak jak mówiłem, będzie to miało miejsce o godzinie 15, natomiast jest to początek francuskiej majówki, która, jak mówiłem, trwa generalnie 5 dni, ale tak naprawdę trwa cały miesiąc, bo maj jest po prostu miesiącem ogólnego i wszechobecnego świętowania. Także podsumowując, mamy dzisiaj święto zakończenia II wojny światowej, ale także początek kursowania przeprawy, darmowej przeprawy przez nicejski port, dzięki której dostaniecie się z podnóża wzgórza zamkowego na drugą stronę, tą wschodnią stronę portu, co pozwoli Wam eksplorować na przykład polecane przeze mnie Coco Beach albo zobaczyć sobie super restaurację Le Plongeoir, a także może w niej zjeść, jeżeli tylko zapiszecie się wcześniej na swoją kolej, ponieważ zwłaszcza teraz w wysokim sezonie rezerwować tam trzeba stoliki z wyprzedzeniem. To tyle ode mnie w tym słonecznym, pięknym odcinku. Zapraszam na wycieczki, zapraszam na zwiedzanie, zapraszam na wszelkie różne aktywności na Lazurowym Wybrzeżu. Szykuje się naprawdę wspaniały sezon. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Życzę Wam w tym czasie z tego miejsca miłego dnia. Bonjour, à bientôt, bisous, bisous. Ciao, ciao.